Ruch to zdrowie, radość życia i wyzwalanie pozytywnej energii. Można się było o tym przekonać, obserwując osoby z niepełnosprawnościami, które przyjechały do Stalowej Woli na szesnasty Podkarpacki Miting Lekkoatletyczny Olimpiad Specjalnych. Ceremonii otwarcia towarzyszyła defilada uczestników przybyłych z trzech województw na czele z reprezentacją Stalowej Woli z Zespołu Szkół Specjalnych numer sześć.
Przyjechało do nas około stu pięćdziesięciu zawodników z różnymi rodzajami niepełnosprawności. W środę odbywają się oprócz uroczystego otwarcia preeliminacje, tak aby każdy zawodnik mógł być zakwalifikowany do odpowiedniej grupy sprawnościowej, by jutro można było rozstrzygnąć właściwe zawody w sposób jak najbardziej profesjonalny i sprawiedliwy.
Olimpiady Specjalne to wspaniała inicjatywa dedykowana wszystkim osobom z różnego rodzaju dysfunkcjami życiowymi. Dają poczucie wspólnoty, wyzwalają szereg pozytywnych bodźców. Podczas tego wydarzenia uczestnicy rywalizowali w wielu dziedzinach sportowych przy ogromnym dopingu rodziców, opiekunów, wychowawców, trenerów.
Ćwiczymy bieganie w szkołach i czy, czy dlatego przyszliśmy tutaj, żeby pokazać się im, wszystkim e, szkołom, jak my biegamy.
Witamy bardzo serdecznie i gorąco. Dyrektor Regionalny Olimpiad Specjalnych Polska Podkarpackie, Honoratę Telegę i bardzo proszę o zabranie głosu.
Konkurujemy dlatego.
Gram w piłkę nożną, bardzo mi to dobrze wychodzi, zajmuję pierwsze miejsca czasami.
Adam, jeśli jesteś, poprowadzi Adam jest. Zapraszam Was za samochody na rozgrzewkę. Uwaga, piętnaście dwadzieścia minut z
I takie zawody są dla ciebie ważne?
Tak.
Adamem. Adam.
Lubię ćwiczyć, lubię biegać, lubię grać. No i zdobywać medale.
Pokazując wysiłek sportowy zawodników, ich emocje i radość z uprawiania sportu, przełamywane są stereotypy, polepsza się zrozumienie, akceptacja i tolerancja wobec osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Sport, ruch, przeglądy, festiwale artystyczne, tam gdzie osoby niepełnosprawne mogą się zaprezentować, pokazać swoje umiejętności. To jest bardzo ważny, codzienny aspekt życia e, takiego osobistego osób niepełnosprawnych, życia też e, społecznego.
Organizacja tego typu wydarzenia to ogromny wysiłek logistyczny z Zespołu Szkół numer sześć ze Stalowej Woli oraz Podkarpackich Olimpiad Specjalnych, a także wkład finansowy zarówno miasta, powiatu, jak i Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.